Renatka, opowiedz o tej siostrze zakonnej,
Bo mi się to opowiada.
która pszczoły.
No. Tutaj jest, czekaj, czekaj.
O tych pszczołach to nie słyszałam,
Tak.
O pszczoły świętej Rity. Znaczy to jest
bo to bym...
O, pszczoły świętej Rity.
świętej Rity. A gdzie jest ten zdjęcie?
No.
Tam jest pokazane. Ty co ty byś filmować, a nie...
Chcę nagrać, jak ty to opowiadasz. Bo to jest bardzo piękna historia.
Ja jestem po domowemu tutaj.
No.
No.
Opowiesz to?
Kochanie, chodź.
A jeszcze zdjęcia masz też?
Co? No mam zdjęcie z Loretto.
A ma, zobacz, no.
Czekaj, czekaj, ale tu chciałam pokazać z Loretto. Bo tu gazetka jest i tu jest bardzo ładnie pokazane. Gazetka właśnie już wydana tam z tej pielgrzymki, której była.
Aha.
I tutaj są zdjęcia, bo ja jeszcze tych grupowych zdjęć nie mam, bo fotografuję Madali.
Aha.
Ja mam tylko swoje prywatne. Prywatne to tak, wiesz, pojedyncze.
No, wiadomo.
I to jest Echo Janowa, to jest z Rumi, Gdańsk, nie? To jest pielgrzymka. I to są
Mhm.
Bo oni z Gdańska byli.
pokazane zdjęcia. No to taki grupowy, grupa miała taki obraz z kolei świętego, nie wiem, no jakiś święty, święty.
Maksymilian tam był, czy... Nie, a nie, tu święty.
I tu jest, o. I tutaj jest cała taka seria pokazana. I to jest właśnie znaczy to jest trumna świętej Rity, szklana, tu najpierw, wiesz, na zdjęciu to jest zmniejszone zdjęcie, ale widać to.
No, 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 ale to jest w całym tym.
Tak, on całe ciało jest normalnie pokazane, złożone w tym paznokcie, takie długie, takie, wiesz, takie gdzieś do tego, no.
No, nie. Co to urosły, tak?
No i buzia, wiesz, ona za życia była taka puszysta, a tutaj jest tak, to, no wiesz, jak to ciało przysunięte, nie?
No, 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 no.
I to jest pokazane. I tutaj jest drugie zdjęcie, to jest o rotundach właśnie w Rzymie, tam gdzie zaraz obok jest ta salka, to nie, to jest w tym momencie czytanie, to kolega czyta, najpierw ja miałam powiedziałam na czytanie, tu gdzie święty Piotr, tak, święty Piotr, gdzie spadły mu kajdany i on w tym momencie został uwolniony, wyszedł.
To ty tu jesteś? Ty tu jesteś? A uwolniony, aha.
Tak, jak jest na tym, i to jest w tym miejscu msza, tu kawałek widać ołtarza, msza, nie?
Aha. Mhm, mhm, mhm.
Tu jest Monte Cassino.
To byliśmy na Monte.
No to jest taki cały program.
To byliśmy.
Tu ojca Pio takie.
Mhm. Tu też mam zdjęcie tak mniej więcej na tym zrobione.
To w Bolonii taki fajny, to jest ksiądz, który jako stolarz pracuje, jako wiesz, i usługiwał nam, nie?
Tak?
A taki, wiesz, pełen energii życia. I to jest jeszcze, no to jest pielgrzymka ojca Pio, to jest tam droga krzyżowa, tak, a tu też kawałek.
Tu?
I tutaj jest pokazane, że to jest potężna rozbudowana postać.
Coś to tego nie. No książka tylko nie.
To jest rotondo, to jest on tak niżej trochę we
Mhm.
Daj Bożenka, ja zrobię zbliżenie tego.
Włoszech.
Tu, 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 tu.
Czekaj, że moment, ale...
Tylko to jest malutkie, to nie wiem. Ja tutaj mam jakieś trochę zdjęć, czekaj.
Ja zrobię tego zbliżenie sobie.
Ja mam zdjęcia z tymi pszczółkami, to właśnie pszczółki, moje plecy i po angielski pszczółki. Gdzieś mam o, tu mam pszczółki, zobacz, jakie zdjęcie wyszło. To zdjęcie zrobiły furorę, właśnie to też wysłałam do tam.
Aha, te pszczółki.
To są takie pszczoły świętej Rity, które nie mają żądeł i one nie są, tak jak nasze są żółto-czarne, to one są czerwone, takie purpurowo-czarne. Troszkę na zdjęciu tak nie wyszło.
Ale taki ten wyszedł, ale takie tęcza.
One takie paseczki. No właśnie ta tęcza to jest cała tęcza. Zobacz, tu jest na plecach pszczoła. I to jest tak plecy moje i też błękitne. Gdzie ono się pojawia, to błękitna tęcza się pojawia.
Pokaż to zdjęcie tu.
I to jest pokazane, to jest takie tutaj, to jest to no, tak może na tym będzie.
No. Tak wzięłaś to na tę spódnicę, czy...
No tak, one nie, one są No widać, mama, zobacz.
No, no, no widać, widać pszczółkę. Ale takie te pszczoły są, takie mają piękne te motylki.
Słuchaj, to nie to, że one usiadły i poleciały. Popatrz, ja byłam tak zdziwiona, bo ja tak stoję tą spódnicę tak, gdzie to zdjęcie jest?
No tu masz właśnie.
Tu.
Tu jeszcze jedno to zdjęcie jest. I tą spódnicę tak, wiesz, przekładam, mówię, no co? <laughs> Taka zdziwiona jestem. I szły do góry, szliśmy ponad 1000 metrów po schodach, tak daleko, wiesz, taka.
I one siedziały na tej swojej.
I one cały czas siedziały do momentu, no aż do tej kaplicy świętejśmy doszli. I tam trzeba, i one w ten czas przed wejściem po prostu wróciły.
A opowiedz jak to o tej historii, jak to było, że ona miała męża i dwóch synów.
A święta Rita to w ogóle była postać, no, z rodu takiego zamożnego, szlacheckiego. I mąż był politykiem i strasznym rozrabiakiem i niedobrym <laughs> mężem był. Znaczy tak było, że strasznie taki jakiś, no niezbyt miała, ale miała z nim dwóch synów. I wojny polityczne były takie, nie? I on został zamordowany. Tam jakaś zasadzka i został zamordowany. I synowie z kolei chcieli pomścić, bo we Włoszech jest takie, no jak to było w naszej literaturze też pisane, że zemsta.
No, żeby zemsta jakaś.
I święta Rita bardzo nie chciała, żeby synowie po prostu na zęby zabili, bo później klątwa zostaje, że jako mordercy, nie?
Tak, tak.
Się bardzo modliła i chciała iść właśnie do zakonu na tą cześć. No ale zakon akurat był w patronacie tej drugiej politycznej, jakiej, że nie chcieli jej przyjąć.
Aha, stronie.
I ona mówi, że ona wszystko zrobi, tylko żeby przyjęli. I po prostu ona jako hrabina, jako tam jakaś tam, znaczy wysoko postawiona, nosiła, dostała zadanie przez rok czasu właśnie na tą górę, te skały tam, bo to wszystko teren górzysty.
Mhm. Miała wchodzić?
Wodę nosić.
A wodę no.
I ona nosiła, to jest teren pustynny, skalisty taki, wiesz, i ona nosiła, podlewała.
Aha. Tak ofiarować się w tym.
Tak. I ona dźwigała wodę na swoje te wiadra pokazane i podlewała kwiaty. I tam wyrosły cudowne róże, takie krzewy. Lawenda u nas jest takim malutkim, a tam lawenda jest takim krzewem, takim wysokim, takim do 2 metrów lawenda. I tam jest charakterystyczne w tym klasztorze, to jest 600 lat temu się działo i jej ciało jeszcze się nie rozkłada, też leży w trumnie, 600 lat. I zasadziła w ten czas winogron w dziedzińcu, gdzie same kamienie są. I winogron podlewała to takie grube drzewo i on do tej pory owocuje i stanowi taki naturalny dach na cały dziedziniec, nie? No i później te święte pszczoły, no mówią pszczoły świętej Rity, nie pszczoły święte. I po prostu one żyją w otworach ściennych, nie? I one są bez żądeł, nie kują, wiesz, takie po prostu.
Aha.
I święta Rita miała za życia taki charyzmat, że tutaj miała dziurę, plamiła, ciągle krwawiła i brzydki zapach się widzieli.
Mhm.
I ona raczej nie była lubiana, chociaż dzieci do niej tylko lgnęły.
Aha.
I ona po roku czasu została przyjęta i w międzyczasie modliła się cały czas o tych synów, bo oni już chcieli pomścić ojca. W międzyczasie wybuchła w tym mieście epidemia jakiejś zarazy. I ci synowie po prostu zmarli wskutek zarazy.
Synowie.
I z jednej strony to było dla niej uwolnienie od zemsty, a z drugiej strony no ból został, nie?
Mhm.
Mąż i dwóch synów. I ona została taką, no, bardzo taką oddaną siostrą. I umiera, po jakimś czasie umiera i właśnie po śmierci z tego miejsca, gdzie brzydki zapach zaczął, to się woni róży. I tej pory jest, wszędzie gdzie się idzie z Ritą, to idzie się róże i tam bukiety róż pełne i piękne róże. O, tu mam płatki róży z świętej Rity zasuszone w tym malutkim obrazeczku, tam podkradłam je oczywiście, <laughs> wiesz, róże i taki listek włożyłam sobie jako od świętej Rity, wiesz, takiego tam sobie tamte zasuszyłam, wiesz, to jest od Piotra i Pawła.
No, no, no.
No i wiesz, i właśnie taka jestem, jeszcze weszłam do świątyni, bo tam jest jej świątynia, cały taki potężny kościół, takie niesamowite sklepienie. Bardzo mocno, no takie jakieś coś jaskrawe, niebieskie, czerwień, chabr, biały. Ja uważam, że te sklepienie są anioły. I w tym momencie coś tak jak głowę tak zadarłam, przemówiło coś do mnie, to takie anioły, jak ja widzę.
Tak?
I po prostu tam odpłynęłam w czasie tej mszy. Tam nasz ksiądz prowadził mszę i ja tak się zobaczyłam w te sklepienie jakoś wpłynęłam. Ja już później tam przyszli, mówię, Renia, chodź już, bo grupa czeka na ciebie, nie? I taka byłam cała jeszcze w takich, wiesz, takiej wibracji, Boże, anioł, bo jak ona była za życia bardzo taka, wiesz, rozgoryczona, pełna bólu, to te anioły jej były właśnie na przykład w zielonej sukni i czerwone skrzydła, co było takie niesamowite. Na przykład im więcej już wchodziła do Boga, im bardziej była taka już uduchowiona, to te anioły robiły się błękitne, seledynowe, takie delikatne te kolory.
Mm.
I później jak już weszła jako święta, już w stronę nieba, to tak wszystko takie ulotne, nie? A ziemskie takie były. I tak to pięknie pokazane, ta historia pod wpływem tych aniołów i jej postać, nie?
Ostry.
I to bardzo do mnie przemówiło. I właśnie wychodzę stamtąd, już grupa ta na mnie czeka, mi trochę tak głupio i tak idę, nie? I nagle te pszczoły przyleciały, tu wiesz, dosyć się spieszę, to jeszcze pszczoły na mnie.
Aha.
I tak kolega podbiegł i tak mi szczepuje te pszczoły, nie? Ale tak przy ulicy, a tam tubylcy, no, no, że nie wolno, wiesz, i ten. No to zaraz wokół mnie chyba z 5-6 osób, to zaraz naszej grupy i tak w ogóle jak to? I to nie gryzą? I mówisz, to właśnie pszczoły świętej Rity, nie?
Aha.
No i nie zeszły ze mnie przez ponad godzinę.
Coś podobnego, no wiesz co?
No to było dla mnie też takie niesamowite przeżycie, taka byłam.
Taki znak, wiesz, wtedy gdzieś ten duch świętej Rity gdzieś.
Słuchaj, szłam na tą górę, to jest 1000 ileś metrów, Wiara narzekała, bo to po schodach jakichś skalistych i tam trochę nas pionowo, tam część wiary zrezygnowała. A ja sobie poszłam jak normalnie.
No widzisz, było, dostałeś taką łaskę, że mogłeś tam być, wiesz?
<laughs> No, no. Właśnie to jest cudownie, że ta tęcza, bo fotografa to jest no jest to na kliszy po prostu, jest to, także.
No. Mhm.
Nie, bo jeszcze fotografowi robił ci z pielgrzymki, nie mam tych zdjęć jeszcze, on też robił.
Aha.
Jeszcze nie mam tych zdjęć, nie? No, także to było niesamowite wrażenie, no i wrażenie spotkania z papieżem, to było też cudowne. Ja tutaj mam, no zostały mi tylko takie dokumenty portretu Aury, ja się nie spodziewałam, że ten portret pójdzie po prostu, ja myślałam, że...
Ale ty byłaś... Aha, tylko obrazu, co żeś...
No tu jest najbardziej taki oryginalny kolor pokazany, bo tu troszkę zaciemnione są, bo to tak akurat...
A, bo to bardziej fiolet bardziej, tak? Fiolet bardziej.
Znaczy nie, niebieskie, bo to jest, nie, to nie, niebieskie, a to jest na takim granacie, na tle ciemne po prostu, nie wiem, rysuję na innych tłach, a to akurat tak nie wyszło.
Nie, bo tu bardziej fiolet, taki... Aha. Mhm.
Tak trzeba patrzeć, nie?
Tak, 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 bo to było gorąco w tym.
No ładnie.
No.
A ty byłaś z grupą jaką w ogóle?
Gdańską, Rumia, Gdańsk, wiesz.
Aha, z Gdańskiem byłaś.
Akurat były trzy grupy też z Zielonej Góry, z Nowej Soli, tak dopiero, bo to wiesz, była audiencja, wszystkie grupy z Polski.
Tak? Tak, tak.
Bardzo dużo z naszych terenów, ja mówię, ja się w Gdańsku znalazłam. Ale z kolei ten ksiądz był niesamowity, byłam po raz szósty.
Widzisz.
Ale on wiedział, gdzie zawieźć.
Ważne jest, widzisz, ważne jest, z kim się jedzie, kto ci pewnie.
Słuchaj, to jest tak ważne, on wiedział też, program programem, ale my tyle miejsc. Tam, gdzie święty Anioł, Michał Archanioł się pokazał. Tam jest duży krzyż jerozolimski. Skąd pochodzi ten krzyż?
Mhm.
To jest oryginalna świątynia. To jest San Angelo, gdzie jechaliśmy 3,5 tysiąca autobusów w takich serpentynach, wiesz, że tu jak pępek świata na górze i widzisz morze, skały, wszystko. Taka widoczność, coś cudownego. A świątynia świętego Michała Archanioła to zrobiło niesamowite wrażenie. Jest kościół, świątynia, ale żeby zejść do świątyni, do ołtarza, gdzie jest Archanioł, to się schodziło co najmniej 4-5 pięter w dół, takimi schodami wykutymi w skale. W takiej właśnie, to wszystko w takich skałach, ten posążek kupiłam.
Mhm, mhm.
To dla ojca Jana chcę zawieźć. Miałam teraz na imieniny dać w sierpniu, no ale nie dojechałam.
Mhm.
To mam zawsze takiego Michała Archanioła, a Michał Archanioł to wszelkie egzorcyzmy się robi, wszelkie jakieś takie oczyszczania.
Co, obraz ten malowany. Tak, tak, anioł tak.
I dla mnie to było niesamowite, wiesz, spotkanie i jak weszłam do tej świątyni, chyba nam, to jest wykute w skale, to nie jest kościół, tak jak typu, tylko w skale i tylko jest pokazany posąg właśnie Michała Archanioła i krzyż jerozolimski. Wiesz, i takie sklepienia są, wiesz, po prostu i parę ławek na środku.
Mhm.
I takie, wiesz, ja jak zauważyłam taką w skale z boku wykuta taka ławeczka na kilka osób. I to była taka różnica na górze plus 48, a tam plus 15.
Minus, plus, aha.
Ale tak usiadłam i wysiedzę <laughs> na tej skale, na tym, bo tam było niesamowite też uczucie, tak mi łzy płynęły, wiesz, tak w ogóle.
Co ty
Jak weszłam, nie wiem, to jest takie miejsce, które To wewnątrz ziemi tak cudowne i tam się właśnie stamtąd wydobył właśnie Michał Archanioł i są jego ślady, stopy. No i tam już różni królowie byli, jacyś tam, wiesz, no sławne osoby, postaci, tam każdy zostawia jakieś tam, wiesz, niesamowite.
Mhm. U nas ta nasza pielgrzymka, bo my żeśmy jechali, ja jechałam z Warszawy, wiesz?
Mhm.
I to było kierowane z Radia Maryja, wiesz?
Mhm.
Z kościoła świętego Boboli tam, tego, pod wezwaniem. No i wiesz, to było nastawienie bardziej nie pod Radio Maryja, tam była audiencja i tego. A zwiedzanie no też było, tylko przewodnik, wiesz, bo takiego oryginalnego przewodnika to żeśmy właściwie nie mieli.
Mhm.
Bo była siostra jedna, która tam, wiesz, z książką tak w ręce i tak co wyczytała, to coś opowiedziała.
Nie, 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 to ksiądz wszystko.
Wiesz, a co innego jest taki prawdziwy przewodnik, nie?
Raz. I mówił tak, słuchajcie, tam gdzie on był, mówi, że takiej pielgrzymki nie miał, bo jechaliśmy 2%, że będziemy mieli w ogóle audiencję papieża.
No. My tak byliśmy. Aha.
Że będziemy na mszy 29 Piotra i Pawła. A się okazało, byliśmy na mszy w dobrym miejscu, bo raz dotknęliśmy papieża i byliśmy na audiencji w bardzo dobrym miejscu.
No.
Także wiesz, to było coś i w tych wszystkich takich świętych miejscach, mówi, nie zdążę, bo i Monte Cassino, jeszcze w Wiedniu byliśmy, Sobieskiego, tam też było niesamowite przeżycie tej kaplicy, jest niesamowity kapłan. Zamknęli nas, taka jakaś kobieta wydawała się troszkę nawet ułomna, pozamykali wszystkie drzwi i kapłan zaczął mówić, ale jak zaczął mówić, nie było osoby, że łzy nie puściła. Patrzcie na Sobieski, bo gdyby on tu nie przyszedł i nie wyzwolił, teraz by nie było nas, nie byłoby naszej wiary, nie było nic, tylko byłby księżyc, a my wszyscy bylibyśmy ścięci, wiesz. I on takim tonem tak mówił, wiesz, uczcie dzieci mądrości, patriotyzmu, wy nie patrzcie na tą materię, co teraz jest.
No więc mówię.
No mówicie, taki nawiedzony, ale wiesz, no tak o tej polskości, o takim, patrzcie, gdzie on przyjechał, obronił i ile, no malutkie, bo tam, ten kościółek jest malutki, ten jest też malutki, a mówi, te wszystkie pola były oblegane potężnymi wojskami, i on pokonał, ale on się modlił, wiesz, jak pokazano, jak on się modlił. <laughs> No jak teraz mówi, to tak przeżywam, to...
No.
Ale on wierzy, że on zwycięży, nie? No i faktycznie, że pokonał właśnie to księżyc, krzyż pokonał księżyc, nie?
No to... No.
Dlatego jesteście tu dzisiaj, dlatego jesteście to.
No więc mówię, to jest ważne właśnie kto będzie.
I tak wiesz, to było niesamowite. I Wiedeń, i właśnie to jest niedocenione. Niedocenione, mówię, bo patrzcie, jaka jest biedna, mówi, nie chcę żebrać, ale to trzeba utrzymać. Złóżcie ofiarę tylko na utrzymanie tego kościoła, na tej naszej polskości tutaj w Wiedniu, nie?
No tak.
To jest niesamowite też takie przeżycie. I wiele było takich cudownych.
Kasiunia, Renatka, tata leży, kochanie.
Ja bardzo dużo ryczałam z radości, z miłości.
No tak.
No i później spotkanie z papieżem, to było też niesamowite, bo się nie spodziewałam. To przeszło moje oczekiwania, że w ogóle, ja chciałam tylko, żeby pobłogosławił obraz, żeby po prostu, no, że był na tym miejscu, tak, a to za chwilę podchodzi pan i mój regalo, i prezent, ja <laughs> I teraz owinęłam, miałam takie ładne opakowanie i później tak symbolicznie, tak widzę, jak papież odjechał i tak trzymał mi to za rękę, jak trzymaliśmy się za dłoń i tak pamiętam, jak mi tu jeszcze te dwa palce, wiesz, tak papa, ja tak krzyczałam papa, wiesz, i tak, wiesz, to było takie jakieś przeżycie i on tak odjeżdża i jeszcze jestem pod wrażeniem, a ten facet przychodzi, <laughs> wiesz, i oddaje ten prezent i tak chciałam zdjęcie zrobić, ale nie miałam siły, po prostu mieliśmy krzesełka, tak usiadłam, mówię, Boże, i patrzę, ten facet niesie tak kielich, jakoś też wymownie i tu mój portret, wiesz, ten z obsługi w garniturze taki ubrany.
No tak. No. No tak, no. No, no.
No to też było cudowne przeżycie.
No.
No i jeszcze co, i dostałam po paru dniach, znaczy jak przyjechałam, bo podałam jeszcze zioła, podałam jeszcze diagnozę. No i w międzyczasie przyszedł list z Watykanu, <laughs> wróciłam już list z
Zanim wróciła do Polski, już był list.
Tak?
podziękowaniem ze wszystkim, także to od pana, od tego, od biskupa Dziwisza.
No, no, bo to oni szybko.
Podziękowanie.
To ty tu jesteś?
A to jest moje zdjęcie z młodych lat. <laughs> Znalazłam teraz w domu, byłam u rodziców.
O, no proszę. A podobna do tej starszej bardziej, nie?
Miałam 19 lat chyba.
Ta starsza do ciebie bardziej podobna.
Kasia, chyba tak. Chyba tak.
Ja wiem. Ta starsza.
No i tu mam zdjęcia, ale to są zdjęcia bardziej takie, wiesz, prywatne.
No weź sobie tutaj na ten, wyłóż. Renatka, talerzyk jakiś dasz tam tutaj?
Już dam wam talerzyk, proszę.
No. Ten.
Ja przepraszam, herbatkę cię zaparzę, ale to już tyle mówienia, to nic.
No.